Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku SATEL Smart Vlog. Z tej strony Luiza. Dziś mam dla Was wyjątkowy odcinek z wyjątkowym gościem. Z okazji Dnia Dziecka dołączy do mnie Mateusz, 11-letni fan systemów alarmowych, który ma już za sobą samodzielną instalację i konfigurację systemu INTEGRA w swoim domu. Cześć Mateusz!
Cześć, dziękuję za zaproszenie. Mam na imię Mateusz, chodzę do klasy czwartej szkoły podstawowej i mam 11 lat. W wolnym czasie majsterkuję w garażu i testuję nowe możliwości posiadanych urządzeń. Moimi głównymi zainteresowaniami są elektryka i elektronika, m.in. składanie rozdzielnic i lutowanie. Kolekcjonuję także różnego rodzaju lampy. Ponadto lubię jeździć na rowerze i bawić się z kolegami.
Okej, od Twojego taty wiem, że to są lampy uliczne.
To tak.
Dość nietypowe. Super. A ja też wiem, że nie jest to Twoja pierwsza wizyta w SATEL. Powiedz nam, dlaczego chciałeś odwiedzić właśnie nas i co najbardziej zapadło Ci w pamięć z tej pierwszej wizyty?
Prawda, pierwszy raz byłem tu latem ubiegłego roku. Chciałem Was odwiedzić, ponieważ chciałem zobaczyć, jak są produkowane urządzenia, które instalowałem u siebie. A z tamtej wizyty w pamięci zapadł mi proces urządzeń z wykorzystaniem nowoczesnych maszyn, miła atmosfera panująca. Budynek z zewnątrz i wewnątrz zrobił na mnie też duże wrażenie.
Super, bardzo miło nam to słyszeć. A powiedz, jak to wszystko się w ogóle zaczęło? Od kiedy zacząłeś się interesować systemami alarmowymi?
Systemami alarmowymi interesuję się już od ponad 3 lat. Zaczęło to się od przypadkowej sytuacji, kiedy do mojej babci przyjechał specjalista od alarmów i naprawiał jej zepsutą czujkę. Ja się go kilka rzeczy zapytałem i przyglądałem się, co on robi. To, co on mówił, było ciekawe, więc zacząłem coraz więcej czytać na temat alarmów.
Okej, a technologia Smart Home też Cię interesuje?
Tak, technologia Smart Home mnie interesuje. Ludzie potrzebują łatwych w obsłudze i komfortowych rozwiązań, które ułatwią im codzienność. Według mnie ta dziedzina będzie się rozwijała i ma przyszłość.
A jakie są Twoje ulubione rozwiązania z zakresu automatyki budynkowej? Może jakieś nawet stosujesz już na co dzień w domu?
Moimi ulubionymi rozwiązaniami automatyki budynkowej są m.in. rolety elektryczne, sterowanie oświetleniem i system ABAX 2. Technologię Smart Home wykorzystuję w projekcie Restauracja.
Restauracji? Brzmi ciekawie. A na czym polega ta zabawa?
Zabawa restauracja polega na tym, że wykorzystuję tam urządzenia sprzętu kuchennego, które sam zrobiłem z tektury. Są one sterowane poprzez centralę INTEGRA. Dzięki temu naśladują pracę prawdziwych urządzeń. Na przykład zmywarka emituje dźwięk prawdziwej zmywarki, a kiedy otwiera się drzwi od lodówki, zapala się w niej światło.
Coś jeszcze tam się dzieje?
Ten pomysł zrodził się kilka lat temu, kiedy byłem jeszcze mały i miałem zabawkową restaurację. Ta restauracja mi się znudziła, ponieważ nie miała funkcji.
A zależało tobie na tym, żeby ona była bardziej interaktywna. Na przykład, żeby miała światło i dźwięki, tak?
Tak. Tak. I kiedy umiałem już systemy alarmowe, wpadłem na pomysł, żeby zrobić taką restaurację, żeby była zrobiona prawie taka jak prawdziwa i były tam wykorzystane sprzęty firmy SATEL.
Okej. Brzmi to mega super. I to, że sam zbudowałeś sprzęty, szacun. Na bank widzowie chcieliby się dowiedzieć trochę więcej, więc może opowiesz trochę więcej o samych urządzeniach. Jakie urządzenia satelowe można znaleźć w twojej restauracji?
W projekcie Restauracja wykorzystuję m.in. manipulatory INT-TSI, INT-TSG i INT-TSH2, które sterują i obsługują mój system.
Okej.
Ekspandery INT-PP i INT-IORS, które rozszerzają mój system o dodatkowe wejścia lub wyjścia. W praktyce znaczy to, że na przykład jeśli mamy centralę INTEGRA 64 i ona ma na płycie 16 wejść, to po zastosowaniu ekspandera będzie ich miała 24. Firma SATEL w swojej ofercie posiada ekspandery rozszerzające o same wejścia, o same wyjścia lub o wejścia lub wyjścia.
Okej.
Ekspandery firmy SATEL rozszerzają o 8 pozycji. Na przykład, żeby nie ciągnąć kabla od centrali, od wejść, to sobie po prostu ciągnę tylko magistralę i tam wpinam się to.
Mhm. Mhm. Okej, super.
Urządzenia ABAX 2, AOCD 260, AOD 210, AXD 200, ASW-200, ASW-210, APMD-250 i kontroler systemu bezprzewodowego ACU-220, który pełni funkcję bezprzewodowego systemu.
Okej. Aha.
Moduł komunikacyjny INT-GSM LTE, dzięki któremu będzie można system obsługiwać przez aplikację mobilną INTEGRA Control i urządzenia systemowe INTEGRA 128 Plus i APL 412, które zarządzają i podtrzymują mój system przy braku zasilania sieciowego.
Okej, wow, nieźle rozbudowany jest Twój system. Wymieniłeś sporo urządzeń z serii ABAX 2, czyli naszej bezprzewodowej technologii, która łączy w sobie realizowanie funkcji ochrony i automatyki budynkowej. Na przykład AXD-200. To urządzenie uniwersalne, które może działać w 5 trybach. W trybie magnetycznym, wstrząsowym i magnetycznym, w trybie przemieszczenia, temperatury i zalania wodą. Jesteś w stanie wymienić praktyczne zastosowanie tej czujki w każdym z trybów?
Tak. Czujka AXD-200 w trybie czujki magnetycznej możemy zamontować na przykład na oknach lub drzwiach. Kiedy system będzie uzbrojony, otwarcie ich spowoduje alarm.
Okej.
AXD-200 w trybie czujki magnetycznej i czujki wstrząsowej. Możemy ją zamontować na przykład na drzwiach wejściowych. Kiedy system będzie uzbrojony, otwarcie nich lub próba otwarcia z użyciem dużej siły wywoła alarm.
Mhm.
AXD-200 jako czujka przemieszczenia możemy ją przyczepić do przedmiotów cennych, takie jak na przykład sejf, pamiątki rodzinne czy arcydzieła. Kiedy włamywacz podniesie przedmiot i będzie chciał go wynieść, czujka to wykryje i wywoła alarm.
Okej. Mhm.
Czujka AXD-200 w trybie temperatury. Może ona sterować ogrzewaniem i można z niej odczytywać temperaturę, jaka panuje w pomieszczeniu. I czujka zalania. Możemy zamontować ją w łazience lub w pralni. Kiedy nastąpi wyciek wody, czujka to wykryje i będzie można szybko zareagować.
A zdradzisz nam, dlaczego wybrałeś właśnie SATEL? Co było dla Ciebie ważne?
System SATEL wybrałem, ponieważ jest łatwy w obsłudze, ma pewne działanie i ładnie wygląda.
Okej.
Ponieważ jest też to polska firma znana i ceniona na całym świecie. Swoją przygodę z systemami alarmowymi zaczynałem od innych firm. Pierwsza konfiguracja z nich się niestety nie udała, zaś kolejne się udawały, ale konfiguracje nie były takie, co by robiły na mnie wrażenie.
Okej. Okej.
Dopiero produkty firmy SATEL zrobiły na mnie wrażenie i od tego czasu alarm stał się moim hobby.
Super. A wrócę jeszcze na chwilę do restauracji, bo wspominałeś, że wykorzystujesz tam sporo funkcji automatyki budynkowej.
Tak.
A powiedz mi, czy jest jakaś funkcja smart home, której jeszcze nie masz, a którą chciałbyś zainstalować u siebie w domu?
U siebie w domu chciałbym zainstalować rolety elektryczne i kontaktrony na oknach, które zwiększą bezpieczeństwo i komfort.
Mhm. Okej.
Na przykład kontaktrony zwiększą bezpieczeństwo, ponieważ kiedy osoby niepowołane z zewnątrz będą się chciały dostać, kontaktrony to wykryją i zostanie wywołany alarm.
Mhm.
A rolety elektryczne chciałbym wyposażyć w silnik elektryczny, który będzie sterowany poprzez sterownik systemu ABAX ASW-210, który możemy zamontować w puszce i wystarczy tylko doprowadzić zasilanie.
Tak jest. Mhm. Mhm.
A powiedz nam proszę, czy istnieją jakieś zagadnienia dotyczące systemów alarmowych SATEL albo automatyki budynkowej, o których chciałbyś usłyszeć na naszym kanale?
Na tym etapie ciężko mi powiedzieć, ale kiedy będę czegoś potrzebował, chętnie na niego zajrzę. Wiem jedno, na pewno będę jego stałym widzem. Szukając rozwiązań, szukam ich w katalogach firmowych, instrukcjach i na stronach SATEL.
Mhm. <laughs> Super. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za to, że dzisiaj tutaj z nami byłeś, za naszą rozmowę. Fantastycznie było Cię poznać, usłyszeć o Twojej pasji. Ja jestem pod mega wrażeniem, nasi widzowie na pewno. Myślę, że staniesz się inspiracją dla fanów systemów alarmowych i naszych widzów niezależnie od wieku. Także jeszcze raz wielkie dzięki, że byłeś tutaj z nami. Piona. O, tak jest. Niesamowity dzieciak, prawda? Rośnie nam fantastyczne młode pokolenie. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i followować naszego konta na Instagramie. Znajdziecie tam sporo zajawek dotyczących naszych odcinków i zajrzycie też za kulisy naszego vloga. A ja skorzystam z okazji i już dzisiaj zaproszę Was do oglądania naszego kolejnego odcinka. Przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę ekstra. Będziemy opowiadać o zupełnie nowym produkcie SATEL, systemie Smart and Safe. Do zobaczenia niebawem. Cześć!